Karol Bagiński.
Aksel Gumkowski.
Witamy Państwa w kolejnym odcinku Pulsu Łap, w którym to odcinku historia zatacza koło, ponieważ prawie równo 2 lata temu rozpoczęliśmy historię naszego kanału odcinkiem o śmieciach, a dzisiaj temat będziemy kontynuować, ponieważ powraca jak bumerang.
Skończy nam się umowa na śmieci i trzeba ogłosić kolejny przetarg. I znowu szykują się bardzo duże podwyżki, prawie 100%.
Ale o samych kwotach za chwilę. No więc, czy w zasadzie można uniknąć tych podwyżek?
Jest to tak naprawdę problem globalny, bo wszędzie są podwyżki mniejsze, większe, wzrastają płace minimalne, wzrastają koszty odbioru tych odpadów, koszty transportu. No jest cała masa, która powoduje ten wzrost, ale czy aż tak?
Te ceny, które zostały podane, wynikły z przetargu. I tu dochodzimy do pierwszego punktu, a mianowicie to, że przetarg został rozpisany na 2 lata. Z czym to się wiąże, ten termin dwuletni?
Można z jednej strony pomyśleć, że no, zabezpiecza się ceny na kolejne 2 lata, żeby nie wzrosły. Z drugiej strony spółka, która podpisuje z nami taką umowę, nie wie, jakie ceny będzie miała na przykład w kolejnym roku, więc musi dość mocno zawyżyć tą kwotę, żeby nie być stratna.
I to jest w zasadzie chyba jedyny zarzut, który można postawić w kwestii ceny burmistrzowi, bo tak naprawdę od reszty nie jest zależny. Według nas, w naszej opinii, lepszym rozwiązaniem byłoby bezprzetargowo podpisać umowę z Łapskim Pecem, jako że jest to spółka gminna, można to zrobić i w miarę często tę cenę aktualizować. Dzięki temu PEC nie musiałby kalkulować ceny na ewentualne wzrosty w okresie 2 lat, a na przykład co pół roku można byłoby umowę renegocjować i tak optymalnie dobierać ceny, żeby mieszkańcy zapłacili jak najmniej. Podwyżki są nieuniknione, ale myślimy, że dało się to zrobić bardziej optymalnie i te podwyżki mogłyby być odrobinę mniejsze.
Kolejną rzeczą, do której można się przyczepić, jest brak konsultacji społecznych.
Coś, do czego chyba powoli się przyzwyczajamy. O co chodzi? O podwyżkach burmistrz wiedział od dawna, ponieważ już w sierpniu, jak wynikło na dzisiejszej sesji, były jakieś pierwsze ruchy w tym temacie. Fakt faktem, wtedy jeszcze nie było żadnych konkretów. Ale Piotr Łapszo 18 listopada złożył interpelację z prośbą o ogłoszenie konsultacji, o spotkanie się z burmistrzem w kwestii podwyżek śmieci. Niestety interpelacja ta została bez odpowiedzi. Burmistrz we wtorkowym live'ie zapytany przez kolegę, który siedzi obok. Aksel, o co pytałeś burmistrza?
Dokładnie zapytałem, ile będzie wynosić procentowo podwyżka w przeliczeniu na osobę, jeżeli chodzi o śmieci.
No i co burmistrz właściwie odpowiedział?
Że tak naprawdę jest pytanie przedwczesne.
I to tak nie do końca, powiedzmy. A druga jego odpowiedź było, że nie będzie w przeliczeniu na osobę i tyle się dowiedzieliśmy.
Gdzie, przypomnijmy, live burmistrza był we wtorek, a w środę na komisji, w środę rano w zasadzie gdzieś, została opublikowana gdzieś uchwała, w której były dokładnie te ceny podane oraz bardzo dokładnie sposób rozliczania rozpisany, więc nie wierzę w to, że we wtorek wieczorem robiąc live'a burmistrz nie miał pojęcia o tym, o ile wzrosną ceny i o tym, w jaki sposób będą naliczane, a w środę rano nagle w nocy z wtorku na środę rozpisali uchwałę. No cóż, ale do tego braku informacji chyba powoli musimy przywyknąć. A a propos konsultacji, zostały wrzucone na stronę gminną, niestety w środę nie zostały udostępnione na Facebooku, więc tak naprawdę nie do końca ktoś o tym wiedział, że takie konsultacje mają miejsce.
Tak, a pod kolejnymi postami po prostu zaczyna wątek spadać na stronie gminnej. Przez 2 dni pojawiły się kolejne i już jest naprawdę, trzeba poszukać, żeby go znaleźć. Najważniejszy podpunkt, przetarg wygrał Łapski Pec i to on zaproponował właśnie najniższą kwotę.
To, co można dodać, że została już wybrana najkorzystniejsza oferta, więc w zasadzie zostało jedynie podpisać umowę. Przy czym przypomnijmy, że jeszcze radni nie przegłosowali tej uchwały, a burmistrz dopiero chce przystępować do konsultacji z radnymi co do kwot, mając już ogłoszony przetarg, mając oferty i mając wybraną najkorzystniejszą ofertę. Nie jestem pewny, czy to jest najlepszy moment do negocjacji cen, no ale dobra.
I tak naprawdę na niej opierając też wszystkie przeliczenia, o których będziemy mówić później.
Temat kolejny w tym temacie, że tak to nazwę, czyli zmiana sposobu naliczania z osoby na metry sześcienne wody. O co w tym w zasadzie chodzi? I tutaj drobna wstawka, ponieważ pomyliliśmy się w materiale. Do tej pory było za jedną osobę zgłoszoną 18 zł, za segregowane i 36 za niesegregowane. Teraz będzie to w zależności od zużycia wody w danej lokalizacji na podstawie średniego zużycia z ostatniego roku. Czyli załóżmy, jeżeli mamy rok 2020, bierzemy zużycie średnie wody za rok 2019, przemnażamy to razy kwoty za metr sześcienny i mamy sumę, którą chcemy uzyskać. Wróćmy do materiału.
I o co w tym wszystkim, Karolu, chodzi? Dlaczego zmiany następuje?
Dlaczego? Pierwszym i myślę głównym powodem jest próba ukrócenia, kombinowania, że pozwolę sobie to tak nazwać, przy zgłaszaniu osób. O co chodzi? Chodzi o to, że jeżeli w mieszkaniu, w bloku, dajmy na to, ktoś wynajmuje mieszkanie i mieszka tam 4-5 osób, zgłaszana jest jedna. Przy czym Cztery tak naprawdę wyrzucają śmieci w gratisie. I w skali gminy, jeżeli tu mówimy, to brakuje nam około 5000 osób. Przy czym zakładając, że niektórzy wyjechali nie wyrejestrowując się, myślę, że mówimy o skali 3-4 tysięcy osób. Co jest istotne, zmiana tego sposobu zliczenia z zadeklarowanych osób na zużycie w metrach sześciennych wody wyeliminuje właśnie ten problem. Czyli osoby, które do tej pory płaciły za śmieci, przestaną utrzymywać wywóz śmieci tych osób, które zwyczajnie oszukują na tym. Przejdźmy, myślę, do clou tego odcinka, czyli o ile w zasadzie fizycznie wzrosną ceny. My podamy takie przykładowo osoby, czyli powiedzmy para emerytów, dwie starsze osoby, które żyją, rodzina z dwójką dzieci i może jakiś taki przypadek rodzina wieloosobowa, czyli powiedzmy z czwórką dzieci, łącznie 6 osób. Na ekranie będą się Państwu wyświetlać te tablice, o których w zasadzie będziemy rozmawiać.
I tutaj też warto wspomnieć, że w uchwale burmistrza pojawiła się taka informacja, że średnie zużycie to około 3 metrów sześciennych wody na osobę.
A temat jest ciekawszy i myślę, że go rozwinę, ponieważ w postach na Facebooku, aby dobrze to wyglądało, pan burmistrz podaje średnie zużycie przy wyliczeniach 2 metry sześcienne na osobę. Dane ze ZWIK-u mówią o 2,5 metra sześciennego za osobę średnio w gminie Łapy, a z kolei w uchwale wpisano 3 metry sześcienne na osobę w gminie Łapy, więc jest tu pewna rozbieżność, ale okej, przejdźmy dalej. Do tej pory było tak. Za segregowane 18 zł za osobę, za niesegregowane 36 zł za osobę. I to się mnożyło tak naprawdę do 5 osób, powyżej 5 osób kwota pozostawała bez zmian. Teraz jest tak, że za segregowane zapłacimy 11,73 za metr sześcienny zużytej wody w domostwie. Jest nowość, pojawił się kompostownik, który daje ulgę 2 zł z hakiem. Nie zapisałem tego niestety, wrzucę tą kwotę teraz na ekran. W każdym razie po uldze daje to 9,46 zł za metr sześcienny, a za niesegregowane, i tutaj jest znaczny wzrost, bo cena nie skacze razy 2, a razy 3, zapłacimy 35,19. No i teraz Aksel, dla przykładowej pary emerytów, jaka to będzie zmiana w skali miesiąca?
Dwie osoby do tej pory na przykład płaciły za segregację 36 zł. Jeżeli nie segregowane, to byłyby 72 zł. Zakładamy z Karolem, że troszeczkę mniej wody zużyją, czyli 2,5 metra sześciennego na osobę. No i takie dwie osoby miesięcznie w tym wypadku zapłacą już nie 36, a 58 zł i 65 groszy, jeżeli będą segregować śmieci. Jeżeli mieszkają w domu prywatnym i będą miały kompostownik, to zapłacą 47 zł i 30 groszy. No ale jeżeli nie będą segregować, to tutaj wzrost jest już bardzo znaczny, bo ponad 100 zł, 175 zł i 95 groszy.
Jeszcze z kompostownikiem wychodzi około 10 zł podwyżki, no ale bez kompostownika to już jest 20 zł różnicy. To dużo jak dla emerytów miesięcznie. Czteroosobowa rodzina, która do tej pory płaciła 72 zł za segregowane śmieci i 144 zł za niesegregowane, po tych podwyżkach zapłaci za segregowane śmieci 140 zł 76 groszy. Jeżeli będą posiadać kompostownik, to jest już no dość znaczna zniżka, bo będzie to tylko 113 zł 52 grosze. Ale kolosalnie tutaj widać podwyżkę, jeżeli chodzi o śmieci niesegregowane, bo gdy płacili przed podwyżką 144 zł, teraz taka rodzina by zapłaciła 422 zł i 28 groszy.
I tu już myślę jest różnica naprawdę bolesna, bo 400 zł, przypomnijmy, miesięcznie w zasadzie według mnie wyklucza opcję zgłaszania teraz niesegregowanych, bo zwyczajnie w gminie Łapy mało kogo na to stać. No ale pójdźmy dalej, prawda, w jeszcze dalsze ekstrema, na przykład rodzina 2 + 4 z czwórką dzieci, bo takie rodziny też jak najbardziej w Łapach są. Do tej pory płacili stawkę 90 zł albo 180, w zależności niesegregowane, segregowane, niesegregowane. No i to była kwota, powiedzmy, akceptowalna, myślę, w skali tak dużej rodziny. Teraz po podwyżce, przy założeniu zużycia wody 3 metry sześcienne, bo przy dużych rodzinach niestety tej wody idzie więcej, mamy wzrost z 90 na przy segregowanych 210, przy kompostowniku 170. I tu będzie chyba najciekawsza kwota, bo jeżeli nie będzie taka rodzina segregować, to zapłaci 633 zł 42 grosze, czyli ponad 600 zł w skali miesiąca za śmieci. Kwota absurdalnie wysoka. Problem pojawia się też w przypadku dużego zużycia wody, które wcale nie idzie za dużą ilością osób, które mieszkają. Aksel, ile u Ciebie w domu zużywasz wody?
Przeliczenie jest na 2 miesiące, bo tak się sczytuje licznik i ostatnie tutaj, no z Karolem wstawimy, to jest 32 metry.
Za 2 miesiące, czyli 16 metrów na miesiąc, czyli zapłacisz prawie dwie stówki.
Dokładnie. No mam zamiar, bo kupiłem kompostownik.
To zapłacisz 170, ciągle sporo.
Ciągle sporo, wręcz no, dwukrotna przebitka poprzedniej kwoty.
No więc może podsumowując,
Przy 5 osobach oczywiście, bo tyle mieszka u mnie.
żaden system nie jest idealny. Ten na pewno
Ukraca.
ukraca, masz rację. Ten na pewno ukraca oszukujących, czy to w blokach, czy w domkach jednorodzinnych, którzy deklarują mniejszą ilość osób, niż fizycznie tam mieszka.
To myślę, w co ten system najbardziej uderzy, to są rodziny wielodzietne, bo one najbardziej odczują wzrost kosztów. Jakby tego nie liczyć, podwyżki będą od najmniejszych, jeżeli ktoś posiada kompostownik, to będzie miał około 30% podwyżki, to jest w ogóle opcja minimum, aż do, no już może nie popadając w ekstrema, gdzie jest 350% ceny aktualnej, ale o jakieś 60% myślę minimalnie, gdzie przy zużyciu 2,5, jeżeli ktoś zużywa 3 metry, tutaj tak, podchodzimy 96% podwyżki, czyli myślę, że uogólniając, znowu niestety cena śmieci pójdzie razy 2.
No już pod stówę podchodzimy.
W temacie śmieci można rozmawiać naprawdę długo, ale myślę, że wszystkie kluczowe aspekty zostały przez nas poruszone. Przypominam, że pod spodem, pod tym filmikiem mogą Państwo pobrać arkusz Excela, wpisać tam wszystkie dane. Myślę, że jest dość jasno napisany. Jeżeli nie, to prosimy o kontakt, wyjaśnimy wszystkie nieścisłości i będą mogli Państwo sprawdzić, ile faktycznie zapłacą za śmieci w swoim własnym przypadku. To będzie chyba na tyle w tym odcinku. Dziękujemy bardzo Państwu. Do usłyszenia.
Żegnamy. Prosimy o subskrypcję i like. I sprzedajemy, tak po godzinach, sprzedajemy taczki. Jakbyście chcieli coś wywieźć, niekoniecznie nowy kompostownik, to możecie zgłosić się do nas. Mamy promocyjne ceny na taczki.
Przepraszam za kolegę, jest godzina 21:30, dla niego jest już za późno. Do widzenia.
Żegnamy.